Okej, witajcie w kolejnym odcinku Podwodnego Świata, albo jak to woli przygód z Pikachu. I dzięki Pandzie CS, a teraz nowszym niku, czyli Radio XD, udało się na chwilę powrócić do starej wersji. Jak widzicie, bardzo napierał, możecie poczytać, żeby chciał, żeby był jego piesek, piesek Fiona, więc dzięki temu mamy odcinek 16, odcinek specjalny, w którym właśnie zrobimy pieska Fionę. Okej, witajcie w kolejnym odcinku przygód z Pikachu. No i niestety, co się stało? Wszyscy macie jedzenie? Wszyscy. Film nie dostał 50 lajków, no, 100 lajków i seria nie była kontynuowana, więc niestety, no cóż, przerwało. Jeden z naszych widzów, Radio XD, naprawdę, naprawdę chciał mieć swojego psa Fionę, dlatego Fiona, proszę się odwróć, to jest Fiona, barwimy. Tak, i mamy Fionę z taką jasno-różową brzuszką specjalnie dla ciebie. No i dobrze, niestety film nie ma lajków, ale za to Pikachu przesłał mi prezent. Przez tak długi czas nie mógł mi nic robić i wysłał mi tak jakby instrukcję, karteczkę z instrukcjami. Więc ja wam tu zaraz wszystko wytłumaczę i widzimy się na specjalnej platformie tam. Okej, jestem na specjalnej platformie, praktycznie nad tym. Zostawiłem jedzenia na długo dość naszym zwierzakom i korzystając z instrukcji, posiedziałem trochę, poszukałem wszędzie diamentów i zrobiłem sobie diamentowy set, żeby mieć duże obciążenie. I dobrze, więc musimy wykonać skok, musimy lecieć z odpowiednią prędkością, żeby wystarczająco się przebić, żeby z morza wbić się tak mocno w powierzchnię i wylecieć w niebie. Jest to praktycznie niemożliwe, ale z instrukcjami zaraz. Tak, diamentowa zbroja, waga około 200 kg, z taką prędkością powinniśmy wejść w nadprzestrzeń, więc dobrze. Robimy to. Okej, witajcie na wyspie Pikachu. Jak widzicie, tu jest naprawdę dużo wynalazków, dużo jakichś budynków, małych, wielkich willi i jakichś kloców, bałwanów i innych rzeczy.
No i co to jest? No, jak to powstało? No niestety było tak, że Pikachu był w podwodnym świecie razem ze mną, ale niestety nie były dobite lajki, no i Pikachu nie mógł nic zrobić. Czekał, czekał, czekał i spędził tu chyba z 50 lat. No i dlatego teraz powstały tu takie superowe rzeczy, więc może wtedy uda się dobić lajki i będzie może odcinek ze Skyblocka właśnie, albo właśnie z Waterblocka, z podwodnego świata, ale trzeba by dobić lajki, bo tak to Pikachu nie ma siły. A w międzyczasie obejrzyjmy, co stworzył właśnie podczas nieobecności mojej i lajków. Może zaczniemy tutaj. Tutaj widzimy jakiś domek na filarach. Tutaj jest jakieś narzędzia. Chyba tutaj to jest taki ogólnie domek po prostu, żeby był. Ciekawie. Tutaj mamy, widzę, nieskończone źródełko wody. Ładny design. No i tutaj mamy magazyn. Tutaj mamy trzy skrzynie z dużą ilością kobla. Taki spiralny magazyn. Tu mamy jakieś roślinkowe rzeczy. Tu mamy jakieś brudne ziemię. Tu mamy przeroby z kamienia. A tu mamy, jakieś ciekawe kolorowe bloki. I będę trochę więcej wiedział, dlatego bo Pikachu dał mi instrukcję, jak tu się posługiwać i z grubsza, bo tu są różne ciekawe zabezpieczenia do tej willi, które chętnie wam pokażę. Tutaj mamy rzeczy z mobów, a tutaj jakieś redstone'owe rzeczy. Tutaj mamy drewienko, a tutaj mamy najróżniejsze kosztowności. Dobrze, to zejdźmy naszym spiralnym magazynem. I co dalej? Mamy już te rzeczy przekazane, co ja mówię, pokazane. No i tak, tutaj widzicie wielką willę Pikachu, dokładnie. Tutaj przed domem są dwie otwarte takie śmietniki są. Nie mam co wrzucić, to może tutaj szybko podejdę, ukradnę czapkę z tego domku, bo i tak nie ma zestawu. No i tutaj mamy na śmieci, na prezenty, to możemy wrzucić to do prezentów. Jak widzicie, mimo że to jest blok, zostało to pochłonięte, bo to jest ruchomy piasek, więc bez problemu weszło. Jak widzicie, tutaj mamy taki biały mur, takie roślinki, taki pseudo-żywopłot, piękny. Tutaj mamy też kontynuację chodnika, a tutaj już wszędzie mamy kostkę brukową, kostkę, albo mamy tutaj czysty beton, bardzo ładnie rozlany. Jeszcze tutaj nie wspomniałem, mamy zamkniętego bałwana, tak żeby był, i to jest nieskończona fabryka Śniegu, bo możemy pod nim kopać i on cały czas będzie nam śnieg produkował, a nie potrzebujemy go, więc możemy wrzucić go do śmieci. A może Pikachu czasami przygląda, czy ktoś przypadkiem zamiast diamentu nie wrzucić do prezentu, wrzucił do śmieci. No, czasami tak robią osoby, więc dobrze, wejdźmy. Tutaj widzimy jakieś małe trawniczki. O, tutaj są lampy pod liściami, fajny design. Trawy, kwiatuszki. Tutaj się kończy chodnik. Tu już mamy betonem wylane, kostkę. Tutaj widzę, mamy drzewo, bardzo duży dąb. A tutaj mamy przy tym domie jakąś polankę. O Jezu, ja nie wierzę. Życie się zmienia na lepsze. Czy to jest Zenek? To jest Zenek! Czyli Pikachu nawet Zenka przyniósł. Wow, Zenek! Kolego! Jejciuś, Zenek jest, ma pewnie mleczko. Tutaj mamy jakieś doniczki fajne przy balkonie. Tutaj mamy oświetlony ładnie teren. Tutaj mamy parcele dla gości, dokładnie tutaj mogą się goście wybudować. Tutaj jakiś niezbyt chciany gość przyszedł. Jakiś zombiak się zespałnił. Widać, gość, który tu ostatnio był, niezbyt oświetlił. I tutaj jeszcze mamy ładnie oświetlony ogród, piękną fontannę. I dobrze, może wejdźmy. Tutaj mamy dzwonek. I dobra, wejdźmy do środka. Tu są zaawansowane zabezpieczenia, ale są odbezpieczone, więc możemy zabezpieczyć. I teraz tego nie otworzymy poza tym, ale możemy chcieć. Ale co będzie, jak wyjdziemy na zewnątrz? A to będzie załączone. Tutaj jest taka dźwignia, która nic nie robi. I jeżeli ją wyłączymy i tą wyłączymy, to nie ma żadnej innej możliwości, żeby tu wejść, poza oczywiście rozwaleniem. Nie ma możliwości żadnej, żeby wejść. A jeżeli ją otworzymy, przełączymy, to się odpali specjalny mechanizm. Więc dobrze, tutaj możemy sobie posłuchać muzyczki. Far albo Cat, moje ulubione. I dobrze, tutaj mamy telewizorek nie wiszący, tylko postawiony z creeperem. Tutaj mamy małe oświetlenie. Mamy krzesełka do baru. Tutaj mamy kubeczki. I to jest barek Pikachu. Tutaj podaje jakieś trunki, mętne trunki. Tutaj ma, jak widać, nieskończone źródełko, w którym pewnie bierze wodę. Tutaj ma jakieś składniki. Tutaj są różne owoce, trochę cukru, zboże. Tu ma crafting. Tu jest piecyk, ciastko, kwiatuszek. No i lodóweczka z mięsem i z wodą.
No ale co dalej? Przecież tam coś widać. No właśnie, tu mamy kanapę, ale tu coś widać, tylko co? Widać jakiś dystrybutor z wodą, czy samą butelkę. Ale jak tam się dostać? No poza tym, że podsadzić się blokami, to jak? I właśnie tu się odpala instrukcja, czekajcie, willa, Pikachu, podpunkt trzeci, wejdź do barku, ok. Spójrz pod kwiatek i tam kliknij przycisk, następnie wyjdź z barku, podbiegnij do kanapy i wejdź po schodach. Dobra, więc tutaj mamy przycisk, klikamy, podbiegnij tutaj. Aha, ho, ho, automatyczne schody. To jeszcze w różnej sekwencji. O, full wypas. Czyli po prostu sobie klikamy, podchodzimy i schody się odpalają. I z góry jest to po prostu łatwiej. Dobrze, co tu mamy? Chyba pokój, w którym sobie Pikachu się spał, jadł i tak dalej. Tutaj mamy, widzę, kanapę skórzaną, taką pomarańczową, tutaj fotelik, tutaj stolik, a tutaj ładny zielono-biały dywan, dystrybutor wody, no i łóżko. Jest dość późno. Możemy iść spać? Nie, nie możemy. I tutaj mamy balkonik. Bardzo ciekawie, fajnie. I tutaj mamy wejście na dach, okno, właśnie, zapomniałem. Patrzcie, jaki tu jest widok, jak może... Tu jest okno, cała ściana jest prawie zrobiona z okna. Jak ja uwielbiam, jak są w jakichś hotelach, jak macie swój pokój i po prostu macie takie 3-metrowe okno prawie zamiast ściany i macie na przykład widok na morze, albo na górę, albo na miasto, albo na resztę hotelu. To jest po prostu super, a tutaj patrzcie, siadacie sobie na kanapie i patrzycie w przestrzeń. Wow, wow. Okej, to teraz wyjdźmy bez, że tak powiem, otwierania drzwi. Zeskoczmy sobie tutaj. Tutaj. Jesteśmy na zewnątrz, no i wycieraczką nie otworzymy drzwi. Możemy dzwonić, ale niestety nikt nam nie otworzy. I co trzeba zrobić? Trzeba kliknąć oto ten przycisk. I sobie powolutku przyjść do drzwi. I drzwi same się otworzą, same się zamkną. Tutaj oczywiście też możemy je zamknąć. I teraz zobaczmy, co się stanie. Przełączmy tę dźwignię.
Włączmy przycisk do włączenia schodów. O, schody mnie zmiażdżyły. Nie stanąłem w odpowiednim miejscu, w którym mówi instrukcja. Tak to jest, jak się instrukcji nie słucha. No właśnie. Trzeba naprawdę uważać, jak Pikachu daje instrukcję, to trzeba ją w 100% wykonywać. I dobra, możemy wejść. I jak pamiętacie, dźwignia jest przełączona. Otwieramy balkon, wyskakujemy, skaczemy tutaj na ścianę, tutaj na dzwonek, no niestety nie trafiłem. No i co teraz? No i no i nic. Przycisk nie działa, ale jak to? Przecież przed chwilą drzwi otwierał. No i tak to jest. Właśnie, tak działa ten mechanizm, że jeżeli tamta dźwignia jest przełączona, nie ma możliwości, żeby tym przyciskiem odpalić właśnie te drzwi. No i niestety teraz muszę się wspomóc i przełączyć to, żeby wejść. I to przełączyć tak, tak. No i teraz jak znów wejdziemy sobie po schodach, to teraz, jak będziecie mogli zobaczyć, już nasze tajne zabezpieczenia powinny zadziałać. Nie taki trudny mechanizm, jakieś 10-20 minut dla bardziej zaawansowanych redstone'owo i gotowe. No i dobra, zwiedzajmy dalej. Poza tutaj, że mamy ładny teren, tutaj fajny barek, doniczki, piękną willę, to jeszcze mamy ciekawe rzeczy. Tutaj pokazałem wam bałwana i tutaj mamy taki kloc. Prywatny kloc. Co możemy robić w prywatnym klocu? Wejść. I tutaj mamy te półpłytki. Jak jesteśmy na półpłytkach, tutaj piasek będzie podniesiony. Jak zejdziemy, to upadnie. I co tu mamy? Tutaj mamy koblarkę. I możemy zrobić coś takiego. I tutaj sobie po prostu kopiemy i zdobywamy expa, albo czasami też inne ciekawe rzeczy. Jeżeli oczywiście będziemy mieli szczęście. O, proszę bardzo, złoto nam wypadło. Jak już nam wypadło złoto i trochę kobla, to tutaj wam pokażę fajny, fajny mechanizm. Jak widzicie, tutaj na dole jest sporo materiałów przepalonych, dość dużo, dużo. No i tak, to jest automatyczna w 100% przepalarka, poza tym, że musimy wyjąć i włożyć, ale przepalanie samo się zrobi. Więc tak, tutaj rozdzielę sobie paliwo i wkładamy paliwo. Ono idzie tu I przechodzi do piecyka. Tu tak samo i wchodzi nam paliwo do piecyka. Dalej, tu hopperami z tej skrzynki są wyciągane materiały. Włóżmy sobie złoto i kobel. I one się rozdzielają na dwa, bo są dwa hoppery. Czyli jak mamy 50, załóżmy 30 złota, to do jednego idzie 15 i do drugiego. I się przepalają. I później schodzą na dół po przepaleniu. Jak widzicie, tutaj się kobel przepala i jak możecie zobaczyć, powinien zaraz tutaj dojść nam kamień. O, proszę bardzo. I mam 20 kamienia. I to zupełnie sobie spokojnie schodzi na dół i się automatycznie przepala. No dobrze, co możemy dalej? Teraz wejdźmy sobie tutaj. Proszę bardzo. I tu mamy, niestety nie znalazłem sposobu, jak zrobić windę, ale jest taki błąd, jak widzicie tutaj. Jest taka dziura, tak jakby piksel pomiędzy dwoma wodami. Jak się stanie mniej więcej naprzeciwko tego, to się płynie niemal 3 razy szybciej. Można bez problemu wejść. A tutaj mamy gigantyczną kaktusiarkę. Jak widzicie, jest to po prostu gigant, choć mogły być większy, ale Pikachu widać teraz ma urlop. Działa to na zasadzie, czekajcie, dajcie mi przeczytać. Okej, są warstwy kaktusów, mamy najpierw kobel, później piasek i na to sadzimy kaktusa. I robimy taki kwadracik, minimum 4, 2 na 2 i stawiamy pomiędzy nimi płotki 2. I jakże, że to nie jest pełny blok, to jak urośnie, gdyby był pełny, to czasami jest tak, że nam by nie urosło. A tego płotka nie uznaję za blok, więc rośnie, ale jakże, że hitbox jednak jest bloku, to wtedy od razu spada jak urośnie, jak tam można zauważyć. Więc od razu rośnie i od razu spada. I co dalej, jak urośnie i spadnie? Schodzi na sam dół, gdzie jest woda, która wszyściutko spłukuje na dół, warstwami coraz w dół, w dół, w dół, w dół. I teraz wam trochę zeskoczę. Ok. I teraz tutaj, czekajcie, schodzi. Tutaj mamy skrzynki z kaktusa i schodzimy sobie, schodzimy, schodzimy. I tutaj to na dole wszystko spada, aż w końcu spływa do takiego kanału. Ten kanał idzie hopper, jeden hopper do drugiego, do następnego, a ten idzie do skrzynki. I tu możemy odebrać sobie całego naszego kaktusa i później sprzedać, zrobić barwnik, co tylko chcemy. Czekajcie. Ty, tak i tak, nie, zaraz. Nie pamiętam, jak się to robiło. O, proszę bardzo. I możemy tak. I przy okazji, jak właśnie chcecie zobaczyć, chcecie ten trik, jak widzieliście, schowałem wszystkie moje kaktusy do skrzynki. Więc żeby to zrobić tak, bo czasami na SG Można zauważyć, że na przykład jak w skrzynce są 3 żelaza rozrzucone naokoło, to widzicie, że podchodzicie i nagle jedna osoba zabiera wszystkie naraz. I o co chodzi? Jak można przecież wziąć jeden naraz albo z shiftem. Oczywiście można bardzo szybko to robić, ale jest lepszy sposób, który znalazłem. Klikacie shift, bierzecie raczej klikacie wasz blok, klikacie shift i klikacie dwa razy na wasze bloki. I przynosi całe bloki z tego typu. I można się tym naprawdę śmiesznie bawić, bo tych bloków przenosi bardzo dużo. Jest to bardzo przydatne, jak się na przykład kopało tylko tutaj kopało się w stołniarce, ma się bardzo dużo kobla i innych rzeczy, a chce się to porozdzielać do skrzynek, a ma się na przykład na każdy blok osobną, to tu się robi kobla, tu się robi węgiel, tu się robi coś i tak pięknie się wszyściutko rozdziela. Ale to nie koniec. Tutaj mamy jeszcze marchewkarnię i tutaj możemy sobie zejść na dół. Tu są marchewki i ziemniaczki i tutaj można do woli zbierać ziemniaki i marchewki. Dokładnie. Tutaj mamy takie, bo jakby ktoś był głodny, to można sobie zjeść ziemniaczka albo marchewki. I można od nowa sadzić i to wszystko pięknie nam będzie odrastać. I tutaj tak podziemnie, że tak powiem, i chowamy. Tutaj też jest zestaw podziemnych tuneli, nie, working progress. I tak, tutaj jak widzieliście na górze były właśnie te śmietniczki. I tutaj z lewej przez Soul Sand spada do hoppera, tu są prezenty, a tu są jakieś śmieci. Jeżeli ktoś odwiedza, a tutaj jest tajne wejście do domku dla gości, ale nie będę nikomu grzebał w nie moich rzeczach, więc teraz bez problemu możemy wyjść sobie z tunelu i iść na górę. Okej, a teraz, jeżeli chcecie, żebym wam pokazał, jak dokładnie działają te mechanizmy w willi, pokażę wam taki kawalątek ciężkich mechanizmów. Tutaj widzicie jakiś coś, jakiś kawalątek, a może jakiś repeater, więcej nie pokażę. Więc dobra, jeżeli chcecie, żeby było więcej odcinków, żeby były różne fajne właśnie pokazane tutaj mechanizmy i śmieszne rzeczy, które zrobiłem. O, cześć psiak. Ciapek, wracaj. I jeżeli chcecie, to musi być jedna zasada. Musicie dobić pod ostatnim filmem Podwodnego Świata 100 lajków, które ostatnio nie było dobite. I wtedy będę kontynuował tą serię, albo co jakiś czas robił co na przykład 5 odcinków z Podwodnego Świata wizytę tutaj. I wtedy będą się odcinki pojawiły z Podwodnego Świata albo ze Skyblocka. A to by było na razie w tym odcinku. Żegnam się z wami z wyspy Pikachu. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.